Taka. Ona ma tylko dwie nogi. Jak to nędznie wygląda. Skąd tyś to mi to znalazłaś?
Ona nie ma macek. Niczym nie przypomina chrząszcza. To nawet nie jest egzotyczna odmiana.
Jaka ona jest cienka w pasie. Fe. Kogoś mi przypomina.
Wygląda jak... jak człowiek. Jaka brzydka! Fe! Łe!
A ja, ja myślałem, że ona jest taka piękna. Ale skoro mówicie, że jest brzydka, to po co mi ona? Niech sobie idzie.
Ależ mój drogi chrabąszczu, nie odtrącaj mnie! Gdzie ja się teraz podzieję?
Idź sobie dokąd chcesz. Jesteś brzydka i już cię nie chcę. Odprowadzę cię na łąkę. Żegnaj!
Dlaczego los tak mnie prześladuje? Nikomu nic złego nie zrobiłam, a jednak jestem taka nieszczęśliwa. Gdzie jesteś, moja biedna mamusiu? Czy pamiętasz mnie jeszcze?